Drodzy rodzice, drodzy uczniowie, w naszej szkole przygotowaliśmy specjalne konta dla uczniów, uczniów od klas piątych do klas licealnych włącznie, konta, które działają w systemie G Suite. Jest to system Google'a, który działa podobnie jak Gmail, z tą różnicą, że jest to konto komercyjne, konto, nad którym administrację sprawuje szkoła i konto, którym mamy umowę, która gwarantuje nam bezpieczeństwo i ochronę danych osobowych. Dlatego wszyscy nasi uczniowie dostali takie konta, no poza tymi najmłodszymi, bo tu jeszcze podejrzewamy, że umiejętność obsługi nie jest tak rozwinięta. I z tego konta należy skorzystać przy pomocy strony gmail kropka com, tej samej, której używamy do zwykłego Gmaila. No, mi się tutaj włącza po angielsku, ale oczywiście gdzieś tu jest przełączenie języka na polski na samym dole i mamy stronę po polsku typową do Gmaila. Trzeba się zalogować na konto, które zostało stworzone dla ucznia. I ja mam tutaj takie konto testowe, uczeń szk małpa uczniowie kropka z s o pięć kropka zabrze kropka p l jako przykładowe. I teraz tutaj wpisuję hasło, to hasło, które Państwo przy pomocy e-dziennika otrzymali, hasło do każdego konta. Startuję i mam konto, które jest obsługiwane przez system Gmail. Jest to konto pocztowe, to raz, ale dwa, mam tutaj dostępne coś takiego jak Classroom. Classroom oraz Meet. Meet do kontaktów, do połączeń głosowych, do, do powiedzmy czatów oraz Classroom. I Classroom niektórzy nauczyciele naszej szkoły będą wykorzystywali do tego, żeby tutaj umieszczać jakieś materiały dla uczniów. Czyli jeżeli taki uczeń wejdzie sobie w Classroom i wybierze rolę jestem uczniem, to ma pusty pulpit, w którym nie ma jeszcze żadnych zajęć. Proszę pamiętać, że Classroom, tutaj mamy pojęcie klasy takie, jakie jest z języka angielskiego. To nie chodzi o to, że klasa pierwsza, klasa druga, trzecia czy piąta, tak jak w systemie polskim, tylko są to tutaj przetłumaczono na polskie zajęcia. Czyli na przykład biologia w klasie piątej, geografia w klasie siódmej, tak, informatyka w drugiej liceum. Czyli te zajęcia, na które uczęszczają uczniowie, to każdy z nauczycieli może sobie stworzyć tutaj taki, taką klasę właśnie, takie zajęcia. A uczeń w ten sposób tutaj dołącza do zajęć, że otrzymuje numer tych zajęć od swojego nauczyciela.
Poproś nauczyciela o kod zajęć i wpisz go tutaj. Tak? I teraz ten kod zajęć musi otrzymać od nauczyciela. Ja pokażę na przykładzie. Tu mam takie zajęcia testowe już na koncie swoim nauczycielskim i w ramach tych zajęć testowych jest tu konkretny kod i ten kod jako uczeń wprowadzam tutaj, żeby dostać się do tych zajęć. Mam dołącz i w tym momencie ten mój uczeń testowy dołączył do takich zajęć. I te zajęcia są bardzo fajnie zorganizowane, ponieważ tu mamy coś w rodzaju takiego mini Facebooka, mini takiego walla, gdzie możemy udostępnić coś swojej klasie. Swojej klasie w rozumieniu znowu tym amerykańskim, czyli tej grupie osób, która jest na te akurat w tym momencie zajęcia testowe zapisana. Więc tu możemy coś napisać i wszyscy to zobaczą. Tak? Możemy publikować to, co ma trafiać do wszystkim, taka rozmowa na forum klasy. Możemy tu publikować materiały, y, możemy tam y, dołączać pliki, prawda? Ale to jest wszystko to, co będzie widoczne dla naszego konkretnego, naszej grupy, naszych zajęć tutaj. Y, analogicznie tu w sekcji zadania będą się pojawiały zadania, materiały, treści, które nauczyciel udostępnia dla tych uczniów. No a w sekcji osoby możemy sprawdzić, kto już na tych zajęciach jest. No, jak widać, mamy tu już przykładowego jednego ucznia dodanego, jednego nauczyciela dodanego. To jest, jest testowy tutaj, tutaj przykład. No i y, zadania na razie są puste. Jeżeli ja tu opublikuję jakieś zadania, no to one tutaj będą dostępne. Oczywiście, jeżeli uczeń będzie dodany do większej liczby grup, to po lewej stronie mamy hamburger menu i tu mamy zajęcia i widać, do których zajęć uczeń należy. Czyli można się dołączać do wielu zajęć. Zachęcam też Państwa do tego, żeby zmienić hasło startowe na jakieś inne, bezpieczniejsze, ponieważ to startowe co prawda jest znane tylko wąskiej grupie pracowników szkoły, ale zmieniając tutaj hasło na własne, mogą Państwo całkowicie zabezpieczyć to konto. I poprzez ikonkę tutaj yy, użytkownika zarządzaj kontem Google, dane osobowe, tu jest hasło, wystarczy kliknąć i można zmienić hasło, bo oczywiście w wpisaniu starego hasła można zmienić. W razie pytań, wątpliwości proszę o kontakt, czy to mailowy, czy to e-dziennikiem. Do usłyszenia.